Cześć, witajcie w podsumowaniu tygodnia w motorsporcie. Pojawiła się informacja, że trwają rozmowy między Formułą 1 a General Motors na temat dołączenia 11 zespołu do stawki F1. Rozmowy między serią a producentem na temat wejścia w 2026 roku jako 11 zespół są podobno już na zaawansowanym etapie. Jakiś czas temu było głośno o tym, że General Motors nawiązał współpracę z Andretti Global i chce wejść do stawki z amerykańskim zespołem. Koncepcja wejścia do F1 od 2026 została pierwotnie zaakceptowana przez FIA, ale odrzucona przez samą F1 z różnych przyczyn, pozostawiając jednocześnie Andrettiemu otwartą furtkę, aby ponownie ubiegał się o miejsce na starcie w 2028 roku. W uzasadnieniu odrzucenia uznano wtedy, że Andretti nie będzie w stanie być konkurencyjny w dłuższym okresie i dlatego nie przyniesie serii wystarczającej wartości, a tak naprawdę chodziło o pieniądze. Niedawne odejście Andrettiego ze stanowiska lidera zespołu prawdopodobnie poruszyło na nowo rozmowy na ten temat, ale także fakt, że właściciel serii, czyli Liberty Media, jest obecnie poddawany dochodzeniu prowadzonemu przez Departament Sprawiedliwości USA w związku z odrzuceniem Andrettiego ze względu na przepisy antykonkurencyjne. Już na początku zeszłego tygodnia ogłoszono kalendarz rajdowych Mistrzostw Europy ERC na rok 2025. Jedną z rund będzie Orlen 81. Rajd Polski, odbywający się w Mikołajkach. Sezon otworzy nowy rajd w Hiszpanii, awansowany po tym, jak rajd Wysp Kanaryjskich awansował do rundy WRC. Znajduje się tu także rajd Chorwacji, który do WRC powróci dopiero w 2026 roku. RFK Racing, zespół w NASCAR, rozszerzy swój skład o trzeci samochód, w którym zasiądzie Ryan Preece. Zespół nie wystawiał trzech samochodów w serii od 2016 roku, ale ta sytuacja ulegnie zmianie w przyszłym sezonie, kiedy zespół wystawi samochód numer 60 obok Brada Keselowskiego i Chrisa Buschera. Mercedes zadebiutuje w World Endurance Championship od 2025 roku, ponieważ zespół Iron Lynx, który w tym sezonie korzystał z samochodów Lamborghini, przejdzie na pojazdy niemieckiego producenta. Mercedes wraca na 24-godzinny wyścig Le Mans po raz pierwszy od 1999 roku oraz zadebiutuje w WEC w nowej klasie LMGT3 utworzonej w tym roku. Niemiecki producent będzie 10. producentem, który dołączy do stawki GT i wystawi w przyszłym sezonie dwa samochody. Zespół IndyCar Juncos Hollinger Racing ogłosił, że Sting Ray Robb dołączy do składu kierowców na sezon IndyCar w 2025 roku. Kierowca spędził ostatni sezon w AJ Foyt Racing, gdzie ukończył na 9. miejscu w wyścigu w St. Louis. Pomimo trwającego procesu sądowego z serią, zespół 2311 Racing w NASCAR, którego właścicielami są legenda NBA Michael Jordan i trzykrotny zwycięzca wyścigu Daytona 500 Denny Hamlin, w przyszłym roku doda do stawki na stałe trzeci samochód. Oprócz numeru 23 Bubby Wallace'a i numeru 45 Tylera Reddicka, ekipa wystawi również Toyota Camry numer 35 z Rileyem Herbstem za kierownicą. Kierowca spędził ostatnie 5 sezonów w NASCAR Xfinity, a w minionym sezonie dwukrotnie wygrał wyścig i ukończył na 7. miejscu w klasyfikacji generalnej.
Robert Kubica przedłużył kontrakt z zespołem AF Corse w WEC i będzie kontynuował w przyszłym sezonie starty w prywatnej ekipie wystawiającej Ferrari 499P. To będzie piąty sezon Polaka w serii oraz drugi w najwyższej klasie Hypercar. Jego partnerem zespołowym będzie m.in. Phil Hanson, który zastąpi Roberta Schwarzmana przechodzącego do IndyCar. Trzecim kierowcą będzie prawdopodobnie Yifei Ye, który jeździł także w tym sezonie. W zeszłym tygodniu wyszło kilka ważnych newsów dotyczących nowej Valkyrie od Aston Martina, która ma zadebiutować w WEC i IMSA w przyszłym sezonie. Otóż Heart of Racing z Valkyrią zadebiutuje dopiero w WEC podczas rundy otwarcia w Katarze w lutym, a w IMSA Sports Car Championship podczas drugiej rundy sezonu na torze Sebring w marcu i opuści 24-godzinny wyścig na torze Daytona, czyli pierwszą rundę amerykańskiej serii. Głównym powodem opuszczenia Daytony jest chęć uzyskania dodatkowego czasu na rozwój przed zatwierdzeniem homologacji. Potwierdzono także pierwszych dwóch kierowców nowego modelu WEC. Są to Alex Riberas oraz Harry Tincknell. Zawodniczki Iron Dames powrócą do ścigania się samochodami Porsche w World Endurance Championship, współpracując z Manthey Racing w klasie LMGT3. Powrót do Porsche nastąpi po jednym sezonie spędzonym za kierownicą Lamborghini Huracana GT3, a poprowadzą go Celia Martin, Rachel Frey i Michelle Gatting. Co ciekawe, w składzie ekipy nie ma Sary Bowie, ponieważ w przyszłym roku zostanie ona awansowana do stopnia Silver. Potwierdzenie, że program Iron Dames zmienia producenta, pojawiło się dzień po tym, jak Iron Lynx ogłosiło, że łączy siły z Mercedesem w klasie LMGT3. Mistrzowski skład Alexa Malykina, Joela Sturma i Klausa Bachlera, który w minionym sezonie występował pod szyldem Manthey Pure Racing, nie powróci. Włoska marka także nie znajdzie się w stawce Hypercar ze swoim SC63 LMDH. Zakończyły się jednodniowe testy posezonowe MotoGP w Hiszpanii na torze w Barcelonie. W testach wzięło udział 24 zawodników. Najważniejsze były pierwsze jazdy zawodników ze ścisłej czołówki nowymi motocyklami i z nowymi zespołami. Między innymi Jorge Martin testował w Aprilii, a Marc Marquez fabryczne Ducati. Najlepszy czas uzyskał Alex Marquez. Organizatorzy długodystansowych Mistrzostw Świata zatwierdzili listę 36 zgłoszeń na sezon 2025, a w klasie Hypercar oraz LMGT3 weźmie udział po 18 samochodów. Najważniejszą informacją jest to, że Lamborghini wycofało się z serii, kończąc udział w klasach Hypercar i LMGT3. Lamborghini powołało się na zmianę przepisu, który nakazuje producentom startującym w Hypercar wystawić dwa pojazdy w przyszłym sezonie. W przyszłym roku także nie zobaczymy Isotty Fraschini, natomiast na liście znalazły się dwa prototypy Valkyrie LMH od Aston Martina. W zeszłym tygodniu przed weekendem w Las Vegas Max Verstappen po raz pierwszy w karierze zaliczył okrążenia prototypem Acury, który konkuruje w IMSA Sports Car Championship. Holender spędził w samochodzie około 30 minut. Była to jego pierwsza jazda w prototypie LMDH.
Thierry Neuville po raz pierwszy w karierze został mistrzem rajdowych mistrzostw świata WRC podczas ostatniej rundy, czyli rajdu Japonii. Rajdu, który rozstrzygnął o tytułach mistrzowskich kierowców i konstruktorów. Elfyn Evans i Scott Martin odnieśli pierwsze zwycięstwo w WRC w tym sezonie, wygrywając w Japonii z przewagą prawie 1,5 minuty, a na podium stanęli także Sebastien Ogier, a także Adrien Fourmaux, dla którego było to piąte podium w sezonie. Wypadek Otta Tanaka na pierwszym niedzielnym OS-ie to był punkt zwrotny w rywalizacji. W tym momencie Belg został mistrzem świata, gdyż Estończyk nie miał już szans dogonić w punktacji kolegę z drużyny. Wypadek pokrzyżował plany Hyundai'a na zgarnięcie tytułu wśród konstruktorów, więc Toyota zgarnęła ten tytuł na ostatnim odcinku specjalnym. W WRC 2 Nikołaj Griazin odniósł trzecie zwycięstwo w sezonie, ale to Sami Pajari zapewnił sobie tytuł WRC 2 w roku 2024. Max Verstappen zapewnił sobie czwarte mistrzostwo świata w Formule 1 podczas Grand Prix Las Vegas, kończąc wyścig na piątej pozycji. Po starcie z piątego miejsca Holender jechał jako trzeci, zanim stracił pozycję na rzecz obu Ferrari na ostatnich 10 okrążeniach. Natomiast Mercedes zdominował rywalizację na torze w Vegas, a ich kierowcy ukończyli na miejscach 1-2. George Russell zamienił pole position na zwycięstwo, a za nim ze stratą ponad 7 sekund dojechał Lewis Hamilton. McLaren ukończył na miejscach 6 i 7, a punktowaną dziesiątkę zamknął Sergio Perez. Gasly i Albon musieli się wycofać z wyścigu, natomiast Sauber nadal pozostaje bez ani jednego punktu w sezonie. Co warto obejrzeć w ten weekend? W ten weekend Formuła 1 przenosi się na tor w Katarze na przedostatnią rundę sezonu i będzie to weekend sprinterski. Główny wyścig w niedzielę o 17:00. Ostatnia runda sezonu w GT World Challenge Europe będzie finałem sezonu Endurance Cup i odbędzie się na torze w Dżuddzie. Sześciogodzinny wyścig rozpocznie się w niedzielę o godzinie 15:00. Dzięki za oglądanie.